Witajcie przyjaciele. Nowy Jork, właśnie coś sypnęło. Jak możecie tutaj zobaczyć, mamy troszkę śniegu, ale to jeszcze nic. Patrzcie, co się dzieje w Lędzinach, proszę Państwa.
Wolfentreffen dwa tysiące dwadzieścia dwa. Pogoda wymarzona, idealna. Tutaj mamy centralne ognisko, które za chwilę będzie się palić. Jest piątek rano, temperatura minus trzy stopnie, ciągłe opady śniegu. Przejdziemy się teraz do tak zwanego złego lasu, bo można się porozbijać tutaj wszędzie dookoła. O, tutaj trzej królowie pilnują. Przejdziemy się do tak zwanego złego lasu i pokażę Wam, gdzie można biwakować. Tutaj jest droga wjazdowa na Wolfentreffen. To, co jest istotne, podjazd ten ma pięćset metrów w dół i jeśli są takie warunki jak dzisiaj, to jest niezły challenge, jeśli chodzi o podjechanie. Więc to jest taka ciekawostka zlotów. Zloty Wolfentreffen cechują się tym, że oprócz samego zlotu w zimie, główną atrakcją ma być podjechanie do góry. I to jest najbardziej istotne. Miejsce na biwak. Po podjechaniu już pod górę mamy do dyspozycji pola otwarte, ale to, co najbardziej e, ciekawe w tym miejscu, to dosyć duży tak zwany zły las, my to nazywamy. Wszędzie w tym lesie można się rozbić. Można ustawić swoje <clears throat> namioty. Miejsca tu jest bardzo dużo, tu jest kilka hektarów. Wszystko jest do dyspozycji. Można sobie ciekawe miejsca wybrać. Jeśli już się tutaj zaaklimatyzujemy, zbudujemy swój obóz, wychodzimy z tak zwanego złego lasu i przechodzimy na główną, na główną polanę, w której jest ognisko centralne.
I na tym ognisku centralnym gitara, muzyka i śpiew. Tak wyglądają zloty Wolfentreffen. Cześć!
Cześć.
Jak wrażenia z górki?
Zajebiście, jeszcze, znaczy jeszcze w trakcie.
Jesteś w trakcie górki, tak? Bo ludzie mówią, że jest za mała, że mogła być wyższa.
Tak, zdecydowanie.
Jak się podoba? Fajna górka?
Zajebiście.
Miejsce centralne, tutaj przyjmujemy gości, wydawane są e, odznaki, e, prezenty, można kupić blachy, dostaje się wlepę. Pierwsza osoba na Wolfentreffen w Lędzinach. Jak wrażenia z górki?
O Jezus Maria.
Na gorąco?
Nie bierzcie jej, kurde, tak lekko. Jest co, kurwa, jeździć. I cisnąć.
Jak, co byś doradził kolegom?
Co? Łańcuchy, narty, kolce i kurde jechać.
Pytaliście o samochody. Samochody też mogą podjechać. Yy, przyjechać miało być.
A tam straszyłeś podjazdem.
Marko, ahoj, to są jak Kubo.
Z czego tu jest silnik?
Od Tico.
Od Tico. Od Deu Tico?
Tak.
Od Deu Tico, kurwa.
Ja jeszcze zrobiłem inny mod.
Tu jest silnik od Deu Tico.
Ale bez gazu, bo gaz został wymontowany.
Brawo! Pierwsze morsowanie Tesli. Tesla pierwszy raz, nie? Jest! Kurwa, Tesla! Nie ma bata na ciebie!
Weź nagraj lód. I tak ten lód niech będzie tak przez chwilę, słyszysz? A ja się tam wynurzę.
Woda jest cieplejsza niż powietrze, wierz mi.
Nagraj lód. Tak, żeby przez chwilę był lód, a ja się wynurzę z tego lodu.
Film?
Że niby siedziałem tak długo.
Długo czekać, jakbyś nie wychodził, to co, jak długo czekać nie
Po, po spodenkach nie poznasz. No i palców nie czuję.
O kurde, to mamy problem. Dobra, dajesz, jak wrażenia po pierwszym razie?
No jest... Y...
Fajnie jest?
Zajebiście.
Ptaka nie ma. Ptak został w wodzie. Super. Jak wrażenia po pierwszym morsowaniu?
Pozytywne. Ten, stoję na nogach.
Ile w lesie?
Oddycham. Wszystko działa.
Jest okej.
Opalony. Tak.
Właśnie taki zaczerwieniony, zaczerwieniony się zrobiłeś.
Opalenizna. Opalenizna nabrałem.
Tak. Ubierajcie się, ubierajcie, bo jest zimno.
Ale tak jak idzie do.
Przybywajcie. Wolfentreffen sypie śniegiem, potężna zawierucha. Do zobaczenia.